Sie, siemano, ja jestem Michał, jest ze mną dzisiaj. Jest ze mną dzisiaj.
Kuba!
No, mój brat. Znaczy, dobra, chodź za mną i będziemy dzisiaj sobie grać na...
No.
Ej, chodź, Kuba.
Ej, mogę kopać? O, skopałem coś.
Ej, to chodź do mnie.
Ej, patrz, co ja mam.
No fajnie, chodź za mną, Kuba.
Czekaj, muszę skopać.
Bo ty... Ty już mnie wkurzasz, wiesz? Ej, no chodź za mną.
Dobra, już. No. Hop. Czekaj.
Idziemy sobie, budujemy mur.
No.
Idzie, budujesz ze mną mur?
Dobra.
No to chodź, będziemy budować.
O, mieczyk.
No kurde, chodź!
Kurczę.
Bo zaraz cię zbanują.
Banuję.
I chodź. Tutaj coś buduj, masz bloki? Czemu nie masz bloków?
Mam.
Masz?
No, no, klocki.
Skąd? Aha, no tak, bo ty niszczyłeś. Ej, to chodź, zniszcz tutaj ścianę i wejdź tam na górę.
Hm, dobra.
Bo myślałem troszkę...
Ej, uważaj, ja mogę już.
Ej, no niszcz to. No, dobra, chodź. Czemu wziąłeś taką samą klasę jak ja?
Dobra. Nie wiem.
Okej, jak ty nawet prawie w Minecrafta nie grałeś. Ile razy ty w Minecrafta nie grałeś?
Nie wiem. Chyba y, dwa razy.
Ale... Ale koksy. Co naprawdę ty dwa razy...
Gdzie ty jesteś?
Ja?
No.
No przed tobą.
Tutaj?
To ja. Ej, nie, ja nie buduję, to jakiś inny. Ej, chodź tu. Co to jest? Ej, co to są za badziewia?
Nie wiem.
Ej, to chodź, chodź Kuba do mnie.
Chyba to skrzynka.
Kurde, gdzie ty jesteś?
Tutaj?
Chodź, wiesz, że nagrywamy.
I, jesteś na niebieskim?
Nie jestem przed tobą, geniuszu. Przed tobą, za, za tobą teraz.
O tutaj? Za tobą.
O, no prze...
Tutaj?
Co?
O tutaj.
Za tobą, za tobą.
O, cześć.
Cześć, chodź za mną.
Dobra.
Nie tam.
O.
Poczekaj.
No.
Na, daj, daj mi chwilę. Chwilowe cięcie i zaraz do was wrócimy. I dobra, jesteśmy po małym cięciu.
No.
Teraz chodź, gramy. Dobra.
A gdzie ty jesteś?
Za tobą.
O, tutaj?
Nie za tobą. Kurde, mówiłem ci, zorientuj się na...
Tutaj. Tak, cześć, cześć.
No, chodź, za mną.
Dobra.
Idź za mną.
No.
I chodź tutaj, siedź tutaj.
Ha?
To nie był chyba dobry pomysł, żeby z tobą być. Dobra, nieważne. Nic nie słyszałeś, prawda?
Crafting. Trzy jeszcze może postawię.
Ej, czemu my nie mamy bloczków? Ej, to ty tam czekaj, zaraz wrócę.
Dobra.
Fuck.
O. Ja ładnie tutaj ozdobię.
O, zdobyłem mieczyk.
Łote, co ty zrobiłeś? Dzięki za klocki.
No, tam czekaj, bo ja tam, ja tu niszczę bloki, bo ja chcę mieć.
Dobra. Ja tylko sobie taką figurkę zrobię z tego z domu.
Tutaj niszczę wszystko. Ja chcę mieć dużo bloków.
Fajnie, fajnie.
Jakby co nagrywamy na Kuby, powiedz czemu, bo mi się nie chciało na moim, bo na Kuby mi się lepiej nagrywa.
No właśnie.
To po pierwsze Kuba nagrywa, a to mój kanał Kupie, to jest, wiem, prawda?
No.
Jak, jak ktoś ma ze mną rację, no to pisz coś.
Prawda.
Masz rację, Michał.
No. Masz rację, Michał.
Aha, Kuba się nazywa Kuby Balt. Nie wiem czemu, ale okej. Tak chciał się nazywać.
Nie wiem. O, chciałem sobie nazywać Kubal. Niestety.
Nazywał się Kuba, tylko hasło zapomniał i później myśleliśmy.
No.
Wychodzić to nam trochę zajęło, prawda Kuba?
No.
A ja się nazywam Misiek.
Ja no.
Dobra. Mm, bez gadania. Tak mam konto na YouTube, Misiek coś tam.
No.
Więc pewnie mnie znacie.
Michał, widzisz ten domek? O, ty jest, cześć.
Gdzie, który? Cześć.
Budowałem taką chatkę.
No fajno, a ja tu mam czterdzieści. To ty zbudowałeś?
No?
Naprawdę?
No?
Ile ty tych bloków masz?
Ja mam tyle, patrz.
No what, naprawdę? Skąd ty masz tyle?
E, no, bo zdobyłem.
O jak? Napiszcie mi, napiszcie mi pod, w komentarzach.
<laughs> Zabrałem ci. Zabrałem ci. <laughs>
Napiszcie mi w komentarzach, skąd Kuba ma tyle tego. Bo ja tak se idę, bo ten bruk, a tu się okazuje, Kuba ma staki dwanaście tego. Tam buduję.
A gdzie ty jesteś?
Ja buduję tutaj.
A. Ej, jak ty...
Jedzenia.
Gdzie ty?
On buduje, nie widzi. Za tobą.
O, tutaj.
Za tobą.
Tutaj? O, cześć.
Widzisz mnie, ja buduję tutaj taki murek.
No. Ja tutaj zbuduję taki mały daszek.
Ej, to ty tu buduj, bo ja jedzenia mi się kończy.
No.
Postaw, ej, postaw naszej chatce tort i go nie zjadaj, albo podzielimy się, dobra?
No. No. Dobra.
Bo to będzie nasz wspólny.
No.
Dobra, ja idę po więcej bruku.
Dobra. Już, już. Idź.
Gdzie są te potwory?
Mam redstone'a.
No to fajnie, ja też mam dużo redstone'a.
Ja zdobyłem.
Mm.
Cześć, Genio, idź.
Nie wiem, mam nadzieję, że wasza seria nam się podoba.
No.
Prawda? Może jak chcecie to więcej odcinków z Kubą, to piszcie.
Jakby coś, ja idę w przygody.
Ej, nie idź w przygody, bo nam bazę zgubisz. A na, tam są torty nasze.
Dobra, idę. Do bazy.
Jak będziecie chcieli więcej odcinków z Kubą, to piszcie.
Tak. Wtedy ja do was zalajkuję i będę wam nagrywał tutaj. I będziecie patrzeć.
No, oczywiście będzie chyba mi się wydaje na Kuby nagrywać, bo na moim się nie, nie da, <laughs> nie no, będzie słabo.
Zjadłem ciasto.
Słabo ten, Kuba ma, na Kuby się lepiej nagrywa.
Ej, zjadłem kawałek ciasta.
O, ja mam diaksowy miecz.
Michał, tylko kawałek ciasta zjadłem.
Kuba, mam zenchantowany miecz.
Fajnie.
Lol. Chcesz diaksowy?
Tak.
Zaraz ci dam, jak wyjdę.
Michał, zrobiłem tutaj takie bloczki. O. A tutaj ciastko.
Już chyba wiem skąd to. Łoto! Zombie już atakują.
Już?
No jestem teraz potworkiem.
Łotę.
Uwaga, szykuj się na śmierć.
Ja zaraz cię zabiję, Kuba.
No weź.
Ale co, jestem potworkiem.
Nie.
No tak, bo mnie zabił potworek.
Nie.
Jak cię zabije potworek, to wtedy ty też jesteś potworkiem.
Zabij mnie.
Ja? Czemu?
No, bo jesteś potworem. Tylko głupi. Ej, widzisz mnie?
Ty... To nie ja, bo ja już zginąłem, jestem potworem, więc teraz mnie nie będę mógł.
Ej, jak?
Ja idę na waszą bazę, chcesz?
O, to widzę cię, weź!
Nie, ja nie jestem w waszej bazie, jestem przed waszą bazą. Ja, ja...
No widziałem właśnie cię i atakujesz, prawda?
O! Shit. Nie.
Atakujesz jednego goska, prawda?
Ja już... No, kurde!
Zabili cię!
W... No, zginąłem.
No.
Ale to chyba nie ja, powiem ci, bo ja tak szybko nie zginąłem. Dobra, będę szkieletem, bo ja szkieletem...
Ja widziałem, jak ktoś taki, jaki, jakiś zombie zginął.
Ja szkieletem kokszę, bo ja taki jestem dobry snajper.
No ja, ja, ja.
Ja będę na drzewach <laughs> kampić was. Kuba, szykuj się na śmierć, zaraz będziesz ze mną potworkiem. Albo...
Ja zjem całe ciasto.
Ej, zjadasz nasze ciasto?
Ktoś zjadł!
O, czyż ty.
Ale to nie ja. A nie, ja, ja.
Ej, bo... Ej, Kuba, wyjdź na górę.
Nie ma ciastka, to ja zniszczyłem.
No shit. Ej, Kuba, wyjdź. Wyjdźcie z bazy, ja zaraz będę.
Ba.
Co to jest?
Dobra. To tutaj zamuruję. Czekaj. Czekaj. Tylko jeden kroczek.
O, szczury.
O kurczę. Zbliża się zombie. No, kto tu przemienił na niebiesko?
Kim ja jestem?
<gasps> Zombie.
Ui.
Gdzie ty jesteś?
Chodźcie za mną, moje s.
O kurczę, zabiłem mnie zombie, Michał.
Mam naprawdę będę
Dobra. Nie możesz wejść tutaj. Tylko jak wejdziesz. Aha, z tymi schodkami już nie będzie ich chyba. Chyba je zablokuję. Widziałem chyba cię. No kto to jest ten pod... Michał, czy ty jesteś pająkiem?
Nie.
A ja widziałem jednego pająka. Ja widziałem.
Kuba, spójrz, czy ktoś idzie przed murem. Widzę.
Tak! No, weź!
Czy to bijecie jakiś szkielet?
Nie, um, pigment.
Aha, to nie ja. Bo jestem teraz pigmenem. A nie, będę.
Michał, ja teraz też jestem zombie.
Aha, no, o cześć. Kim jesteś? Ja jestem pigmenem, a ty wybierz sobie.
Ja jestem też pigmenem.
Ale musisz wybrać pigmena. No i teraz ubierz...
Dobra, to jestem zombie. Ja jestem zombie.
I ubierz jego rzeczy teraz. Ja jestem pigmenem.
Michał, jestem zombie. Patrz.
Pigmeny kokrzą, no wiem. Chyba cię widziałem.
A widzę...
A widzisz taki, ty, takich dwóch szkieletów?
Si. Ja będę creeperem, nie bawię się, tak?
Ej, cześć, Creeper!
Kuba!
Co?
Miałeś puzzle zanieść na górę.
O, sorry.
Dobra.
Tylko gram.
No to za pięć minut, za pięć minut.
O, mapa, mapa mam. A po co mi? Michał, czemu spadłeś?
Na razie. Bo ja mam dynamit, bo jestem creeperem.
Ja idę na przygody.
Zginąłem.
Ja, no, ja też zginąłem.
Będę silverfishem.
Ich, a jest, Michał?
Co?
A widzisz takiego jednego bałwana? Widzisz? Widzisz?
Nie, bo ja mam armię tutaj swoich.
No, gdzie ty biegasz?
Oni mnie biją?
Tak.
Lol. A ja chcę być już tym wojownikiem, bo to nie ma sensu być. Dobra, jestem creeperem, co mi tam zaszkodzi?
Ja cię.
Tam zginąłem.
No.
Chyba zaraz będziemy kończyć, powiem ci, Kuba.
What? Czemu?
No nie wiem, mi się już trochę nie chce grać, ale możemy później na innych mapach grać.
Dobra.
Coś nagramy.
Dobra. Jeszcze jeden idziemy, tak?
No.
Długo czy tak jeszcze krótko trochę?
Nie wiem, tak dwadzieścia... Nie no, dwadzieścia.
O, tak to